Bałtyk jest jednym z najmłodszych mórz i zarazem jednym z najmniejszych na świecie. Jego wody są jednymi z najsłodszych spośród wszystkich mórz na Ziemi. Posiada długie, piaszczyste plaże, chociaż dla nas to może być coś normalnego, to nie każde morze ma takie otoczenie. Bałtyk powstał na skutek stopienia lądolodu, natomiast powstałe jeziora stworzyły słodkowodne Jezioro Bałtyckie. Bałtyk jest morzem dość płytkim, średnio ma około 53 metry głębokości. W najgłębszym miejscu ma 459 metrów, to już trochę jest. Natomiast w obszarze przynależącym do Polski jest to około 120 metrów w głębi Gdańska. Trzeba przyznać, że Morze Bałtyckie ciepłym morzem nie jest. Znacie to uczucie, jak wchodzicie i szykujecie się, żeby zanurzyć okolice poniżej pępka? Zapewne tak. Ale później już się przyzwyczajamy i nie jest tak źle. Zdarza